Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo cieplutko. Boże, jak mi zimno. Witam Was bardzo, yy, co mówiłam? Cieplutko, tak. Przez to zimno mnie po prostu ech, nie cierpi zimy. No pięknie wygląda za oknem biała pierzyna, spowija drogi i podjazdy. Powiem Wam, że tak spadło tyle śniegu, że wczoraj chyba godzinę czasu odśnieżałam i mam już podziurki w nosie, a to dopiero początek. Chociaż słyszałam, że na zimę, na zimę, na święta zapowiadają, że będzie ocieplenie, że to wszystko zniknie, więc trochę lipa, bo tak naprawdę jak już y, mamy ten czas wolny, siedzimy w domu, czy możemy wyjść na spacer z dziećmi, no to fajnie jakby ten śnieg był, a teraz kiedy musimy biegać, latać, pędzić, y, zdobywać góry, no to ten śnieg naprawdę nie jest nam po drodze, przynajmniej mi. Słuchajcie, dzisiaj u, dzisiaj u nas, jak byłam rano na spacerze z psem, było minus dziewięć stopni. Jemu po prostu aż sople, sople się robiły. E, ja tak zmarzłam, tak strasznie zmarzłam, że po prostu jest masakra. Jak przyszłam do domu, to palce od stóp, pomimo że mam, e, miałam dwie pary skarpet i ocieplane buty zimowe, mm, to po prostu można byłoby chyba młotkiem rozwalać te paluchy. Dramat. I pierwsze co przyszłam do domu, zaczęłam e, intensywnie szukać i powiem Wam, że chyba jednak zdecyduję się na zakup moonbootów. Moja koleżanka mnie non-stop namawia, mówi: spróbuj, nie pożałujesz, kupisz raz, starczą Ci na długo. Przyznam szczerze, że troszeczkę, no jakby te moonbooty, no może tak wizualnie nie za bardzo mnie rajcują. Nie wspomnę już o cenie, która w ogóle mnie przeraża, ale ona tak sobie swobodnie chodzi po tym śniegu, jakieś tam niby mają magiczne podeszwy z tych, jak ona to mówiła, z tego co opony są robione, z jakiegoś tego Michelina czy czego tam, że się człowiek nie pośliźnie, nie zmarznie, nie przemoczy, więc wydaje mi się, że no niestety ym, chyba będę musiała w końcu ulec, a to już drugą zimę mnie namawia na te buty, ale po dzisiejszym spacerze jestem zdecydowana i tak sobie myślę, że chyba po prostu w ramach e, prezentu świątecznego e, poproszę rodzinkę po prostu o to, żeby zamiast prezentów e, dali mi kaskę. Jak tak wszyscy się pozrzucamy, to może na buty starczy. Dramat, ile one kosztują, ale e, pooglądałam sobie dzisiaj nawet na YouTubie mm, recenzje osób, które już posiadają te buty i są przemega zadowolone. No nie spotkałam się tak naprawdę z żadną negatywną opinią. No i co najważniejsze, wszyscy powtarzają, że jest w nich mega, mega ciepło. Jestem ciekawa, czy Wy posiadacie moonbooty, co o nich myślicie, czy Wam się podobają. No wizualnie to wiecie, można polemizować, nie?
Takie kosmiczno-astronautyczne, astronauckie dla astronauty. No, w każdym razie jestem, jestem, witam się z Wami, zastanawiam się nad trzecią kawą, bo ten tydzień jest dla mnie mega, mega, mega ciężki. Właściwie już zaczęło się od weekendu. I w ogóle zacznijmy może od początku. Mega się cieszę za tak miłe przyjęcie w zeszłym tygodniu. Naprawdę jest mi ciężko wrócić, więc no tak um, staram się, staram się. Jak widzicie, w tym tygodniu też jest vlog. Myślę, że częściej niż raz w tygodniu się na pewno nie uda. Chociaż może jak od stycznia troszeczkę, troszeczkę to napięcie. Teraz wiecie tak, um, w tej mojej pracy z tłumaczeniami przed świętami istny Saigon. Codziennie tylko dostaję maile szybciej, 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 szybciej. W poniedziałek dostałam <laughs> maila, że dzienny limit przetłumaczonych słów to jest sto tysięcy. We wtorek dostałam, że udało się zrobić tylko dwadzieścia, więc teraz dzienny limit sto dwadzieścia tysięcy. No też się nie udało. Dzisiaj dostałam maila, że sto czterdzieści tysięcy dziennie. No po prostu nie ma. Człowiek by musiał przynajmniej z dziesięć bite godzin siedzieć i tłumaczyć, żeby tych słów się tyle uzbierało, ile oni sobie żądają. Także tam mega y, napięcie, szybko, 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 szybko. Y, <laughs> szkoła. Szkoła, słuchajcie, w niedzielę czeka mnie taki egzamin, że ja po prostu już teraz płaczę. Ym, ja wiem, ja wiem, ja wiem, że ja zawsze mówię, że nie znam, że będzie taki ciężki, że jest nie do zdania, że nie ogarnę, a potem okazuje się, że jest czwórka albo piątka. Ale tym razem em, mamy z taką panią doktor, która e, wybitne tworzy pytania. Pytania nie na poziomie pielęgniarskim, tylko to są pytania, ja miałam z nią w ogóle zajęcia w zeszłym roku. E, ciężko było zdać, ale się udało, ale jakby był, no nie wiem czy mniejszy zakres materiału, ale jakoś tak ciekawszy może, <laughs> łatwiejszy. W każdym razie legendy o niej e, chodzą. Legendy nie są zmyślone, bo przechodziłam przez jej test w zeszłym roku. Na szczęście w zeszłym roku miałam online, więc to troszeczkę mniej stresu jest. Teraz niestety już nie ma online, więc na uczelni pytania są typowo lekarskie, na które lekarze nie potrafią nawet odpowiedzieć, bo yy, podczas pisania online, to już Wam chyba opowiadałam, podczas pisania online yy, były osoby, które pisały w szpitalu z lekarzami za plecami, a i tak im się nie udało zdać. Więc ja się już stresuję. Słuchajcie, dzisiaj jest czwartek, ja mam w niedzielę ten egzamin, a jeszcze nie zdążyłam nawet usiąść. Także to jest totalny dramat, totalny dramat. Ja nie wiem, jak ja dzisiaj właśnie sobie teraz yy, robię trzecią kawę i mam zamiar usiąść. Postanowiłam, że czwartek i piątek, choćby tak zwane skały, wiecie co robiły, yy, ja muszę siedzieć i się uczyć. Dzisiaj w końcu młody poszedł do przedszkola, bo od początku tygodnia chory w domu, znaczy chory, przeziębiony, bolało go gardełko, główka.
E, więc go nie puszczałam do przedszkola, żeby mi się na święta nie załatwił, ale dzisiaj już musiałam to zrobić, bo no niestety z nim w domu nie da się uczyć. Mama chodź, mama zobacz, mama daj, mama pomóż, mama to, mama tamto, mama siamto. I człowiek tak naprawdę nie ma kiedy się nauczyć. Także, e, no, ja dzisiaj mam w planach intensywną, e, naukę. <sighs> Rewelacja, ja to się potrafię bawić. E, no i potem jak już położę dzieci, no to nie wiem do, do której w nocy jeszcze te tłumaczenia. Także tydzień mam naprawdę przemega, y, intensywny i aż tak intensywny, że wczoraj siadłam i powiedziałam po prostu, no nie, no nie, nie dam rady, no nie dam rady, pakuję się i jadę w Bieszczady. Bo właściwie to nie, bo tam też zimno i jeszcze śniegu więcej, także nie, nie chcę w Bieszczady. Do tego dochodzi jeszcze, e, mój A S M R, mm, który muszę nagrać, zmontować. Do tego codziennie wrzucane jest otwieranie, mm, kalendarza adwentowego z Douglasa na Instagramie, e, Aga Vibes. Nie wiem, czy, e, jesteście na tym Instagramie, bo ja mam dwa Instagramy. Jeden taki prywatny Aga Vibes i jeden A S M R Aga Vibes. Tam właśnie codziennie jest wrzucane otwieranie kalendarza adwentowego i chyba też pojawia się na mojej stronie na Facebooku to. E, I na TikToku. Także jeżeli jesteście ciekawi, co jest, ym, w tym roku w Douglasie w kalendarzu, a jestem bardzo z niego zadowolona, o dziwo, bo długo się zbierałam za, za zakup takiego kalendarza. Dwa lata chyba odpuszczałam w ogóle, bo nic mi się w tych kalendarzach tak naprawdę nie podobało. Mm, i w-, pamiętam, nawet miałam z Sephory chyba kilka lat temu, jak jeszcze mieszkałam w Anglii, dostałam w prezencie. E, i ja byłam załamana, bo tam był lakier do paznokci, gumka do włosów, pilniczek, więc stwierdziłam, że nie. W tym roku robiłam bardzo duży research, przeglądałam, co w tych kalendarzach się znajduje. E, no i ceny kalendarzy też zwalały z nóg, bo na przykład te kalendarze, które mi się podobały, e, to kosztowały tysiąc dwieście, tysiąc siedemset, dwa tysiące. Mówię, no halo, tyle na kalendarz. To jakbym chciała tyle wydać na pielęgnację czy kolorowe jakieś produkty, to bym po prostu sobie poszła do sklepu i to kupiła, a nie wydawała tyle na kalendarz. Prawda? Prawda. W ogóle nie wiem, czy Wam mówiłam, ale budowali mi pod domem Rossmanna i właśnie z niego wracam. E, idę właśnie swoje pióra umyć, bo przez to, że cały czas śnieg pada, to zobaczcie, co mi się robi. One się po prostu robią takie fale loki koki, jakieś w ogóle druty pofalowane. E, I zakupiłam sobie, e, szampon Magiczna Moc Glinki. Wiecie co? Te, w ogóle te, e, szampony z tego L S F bardzo mi służą, pomimo pewnie, że są, e, napakowane tymi S L S-ami i jakimiś innymi plastikami, e, to jednak moje włosy fajnie po tym wyglądają. E, ja ostatnio kupiłam w Rossmannie, nawet Wam pokazywałam szampon, to była jakaś polska marka, ładnie wyglądały butelki, zapowiadało się och i ach. Mm, zaraz Wam pokażę, będziemy w łazience, to Wam pokażę.
Ale przyznam szczerze, że nie jestem zadowolona z tego szamponu, bo bardzo on ma, miał być jakiś tam delikatnie oczyszczający. I tak delikatnie oczyszcza, że czasami po umyciu mam wrażenie, czy ja w ogóle myłam te włosy, one są wciąż takie, nie są takie bardzo świeże, jeśli wiecie, co mam na myśli, jak są włosy fajne po umyciu. Więc teraz wzięłam ten, wcześniej miałam, też pokazywałam Wam jakiś bardzo mi się, fioletowy taki, siedemdziesiąt dwie godziny przedłużona świeżość, czy coś takiego, był super. Natomiast ten mam ym, włosy przetłuszczające się z suchymi końcówkami, czyli no teoretycznie był problem. Oczywiście nie wierzę w to, że to tam tu nawilży, nie, tu nawilży, tu wysuszy, tam coś zrobi, ale te szampony mi się mm, bardzo fajnie sprawdzają. I jest teraz na promocji w Rossmannie, słuchajcie, John Frieda. Um, ja kiedyś to w Anglii używałam tych produktów i były bardzo fajne. I tutaj mam coś takiego, co się nazywa Brazilian Sleek. Jestem po prostu mega ciekawa, bo w internecie jest bardzo dużo pozytywnych opinii, że właśnie jak ja mam takie włosy, o, coś takiego, bo u mnie to po pierwsze i po rozjaśnianiu, po drugie mam taką strukturę włosa, yy, jakby trochę murzyńską, bardzo porowatą, tu w ogóle od spodu to mam takie włosy, że zawsze wszyscy się śmieją nad fryzjerzy, że, że to są po prostu takie murzyńskie włosy, takie spiralki sztywne, więc ja mam naprawdę problem z tymi włosami, żeby one wyglądały, wiecie, tak, taka tafla lśniąca, no ale to podobno fajnie ujarzmia, także no dzisiaj właśnie teraz idę um, ogarnąć tym zestawem i zobaczymy, czy te włosy będą wyglądały chociaż trochę ludzko. No i kupiłam też z polecenia koleżanki jedwab z witaminą A. A, A, i co to jest? To jest taki olejek. No i fajnie, ale właściwie, kurczę, nie, na razie go nie będę używać. Zostawię go, sprawdzę, czy to faktycznie się fajnie sprawdza. No i tutaj mamy też, zakupiłam sobie krem do rąk, strasznie mi ostatnio yy, łapki schną. I to jest jakiś Sweet Peach z Lirene. Cena była fajna. Bardzo fajnie pachnie brzoskwiniami, super kremik. Ciekawe, jak będzie nawilżał. Olej brzoskwiniowy, witamina E, regenerujący krem do rąk. No fantastycznie, fantastycznie. Ale fajnie pachnie. Chociaż tyle dobrze. Zimno, jest mi tak zimno, że po prostu nie macie pojęcia. Mam w końcu zrobione pazurki, bo nie wybieram się do szkoły aż do stycznia, więc mogłam sobie pozwolić w końcu na kolor, w końcu na czerwień na paznokciach. E, teoretycznie dzisiaj mam zajęcia w szkole, ale niestety nie jestem w stanie e, na nie pójść, ponieważ tak, Robert wczoraj mi się e, rozchorował. Właściwie to Wrócił ze szkoły z temperaturą, miał cały czas trzy, ponad trzydzieści osiem stopni, więc jest w domu. Młody ma dzisiaj o siedemnastej zajęcia, bo my mamy tą mentalną matematykę, arytmetykę mentalną, to Wam opowiadałam o takich super zajęciach, więc jeżeli macie dzieciaki w wieku od pięciu do czternastu lat, to polecam sobie się tym zainteresować, bo myślę, że to jest bomba dla takich dzieciaków. Mój bardzo to lubi, codziennie liczy, codziennie tam na tym swoim liczydełku coś tam robi. Także fajnie, mam nadzieję, że będą tego efekty, bo zaraz do szkoły. No i co, ja idę myć, myć łepek. Jezu, jakoś mam nadzieję, że przetrwam ten tydzień. U mnie w ogóle powiem Wam, że świąt nie widać. Totalnie nie widać. Jestem ciekawa, czy macie już choinki. W ogóle, o, w dzisiejszym zamyśle w ogóle jeszcze jest wyciągnięcie wieńca tego takiego, mam biały wieniec, taki piękny, chyba dwa lata temu kupiony w Castoramie. Mam zamiar go chociaż na drzwi przyczepić. Bo tak, choinki kupić nie mam jak, nie mam kiedy, czekam aż Rafał przyjedzie, a Rafał będzie dopiero chyba dwudziestego trzeciego, czyli akurat na gotowe. Nie mam kiedy nic poozdabiać, bo jak nie tłumaczę, to się uczę, jak się nie uczę, to jestem na jakimś judo albo na jakichś innych zajęciach dziecięcych, albo gotuję, albo sprzątam, albo piorę. Nie, prać to przyznam szczerze, że od tygodnia nie miałam kiedy. Ten tydzień to jest po prostu jakiś Saigon! Dajcie mi po prostu siłę energii, bo nie wyrobię. Ale to, że nie tylko, że ten tydzień, bo jeszcze miałam od piątku zeszłego, nawet nie udało mi się nagrać A S M R-a, bo miałam w zeszłym tygodniu urodziny i miałam te urodziny spędzić cały weekend w szkole. Odwołali zajęcia w szkole, więc co? Imprezka. Imprezka wyszła super. Miałam czternaście osób, bardzo fajnie się bawiliśmy, no a na drugi dzień miałam urodziny koleżanki, także ona w jeden dzień była u mnie, na drugi dzień ja byłam u niej i takim sposobem powiem Wam, że końcówka tygodnia i ten tydzień to po prostu istny horror. Dobra, e, idę myć te włosy. O, jesteśmy w łazience i od razu Wam pokażę, to są te e, szampony. Boże, muszę tak przy świetle, bo jest tak ciemno w domu. Tu jest ten szampon, e, włosy o każdej porowatości, jakiś adaptogenny. No i u mnie on się bardzo średnio, a wręcz bym powiedziała nieciekawie sprawdza. I to samo jest właśnie z tą odżywką. No tak szczerze mówiąc, to nie robi totalnie, totalnie nic, także mm, mm, dla mnie zdecydowanie nie. Ale pokażę Wam, co jest na tak. Zobaczcie, jaki fajny mam dywanik. Właśnie zakupiłam w Jysku taki dywanik, on jest z takich chmurek, jest tak milutki, tak delikatny, tak piękny, że w ogóle mój kot się przeprowadził do łazienki i zrobił sobie z tego legowisko, bo jest to naprawdę aż tak się Zapada. Jest teraz e, chyba przecena, on siedemdziesiąt złotych kosztuje, więc nie jest najtańszym e, dywanikiem łazienkowym, ale naprawdę gorąco Wam polecam, bo fajnie robi robotę, przepięknie wygląda i jest mega milusieńki. Akcja ratowania pietruszki. Przez całe lato miałam przeolbrzymią, zobaczcie, jest taka przeolbrzymia donica, przeolbrzymią pietruchę. Yy, uwielbiam zieloną pietruszkę, mogę ją jeść samą, no i żadne danie nie smakuje tak dobrze jak z <laughs> zieloną pietruszką. Jestem jej absolutną fanką. No i całe lato cieszyłam się swoją własną, piękną pietruszką. Niestety na zimę trzeba było ją schować, wyniosłam ją na poddasze i trochę mi się ym, zapomniało ym, jej podlewać, także teraz ją troszeczkę tutaj e, oczyszczę, no i zobaczymy, zobaczymy, bo wiadomo, światło słoneczne jest mega słabe, tak jak widać jest tutaj ciągle ciemno. Za oknem niby śnieg, niby biało, u nas tak to wygląda, e, ale w domu jest po prostu ciemno, więc jestem e, naprawdę ciekawa, czy ona mi tutaj odbije i czy będzie jej się dobrze e, w kuchni żyło. Tak samo jak ostatnio, zobaczcie, wsadziłam sobie mm, końcówki rzodkiewek i jak ładnie mi już puściły listki. Jestem ciekawa, czy uda mi się właśnie w doniczce e, wyhodować swoje własne rzodkiewki. Chwilowa przerwa, bo już ile można. I tak przeglądam sobie właśnie te wszystkie moon booty. Ceny są po prostu kosmiczne. I ja najbardziej bym chciała właśnie te długie, bo ja to muszę mieć długie. Długi płaszcz, też kurtkę mam do łydki. Krótka nie wchodzi w opcję, bo mi musi być cieplutko. No śmieszne mają te podeszwy, naprawdę. No i but też musi być długi, najlepiej do kolana, żeby się cała za, za, zakutumanić i żeby było ciepło. I tak szczerze mówiąc, no najbardziej mi się podobają te, mm, które mają te ciemne podeszwy, bo tutaj są te takie chyba najbardziej popularne z tymi takimi żółtymi podeszwami. E, no ale cena tych czarnych podeszw <laughs> też trochę, trochę dla, dla mnie, nie mówię, że dla wszystkich, ale dla mnie to jest troszeczkę e, przegięcie pały. No i tak właśnie sobie przeglądam milion tych dziwnych, a jakże ciepłych butów. Rozmawiałam przed chwilą z koleżanką, bo dzwoniła i był temat e, właśnie świątecznych prezentów. Co, kto, komu, gdzie, po co i dlaczego. No i jak ona usłyszała, że ja na święta chcę e, uzbierać na buty, to się zaczęła śmiać. Ja mówię, tak, słuchaj, to już jest ten wiek, e, że bardziej niż jakieś duperelki czy jakieś kosmetyki zależy mi na ciepłych stopach.
To już jest chyba tragedia, tragedia. No tym bardziej, że mówię, no, że cena jest troszeczkę dla mnie zaporowa, bo ja jak zaczęła się tylko zima, to pierwsze co w pierwszej kolejności postawiłam na to, na cały zestaw startowy jakby od początku dla dzieciaków, buty, kurtki, spodnie i tak dalej. Te ciepłe, takie narciarskie. No bo chcę, żeby im było ciepło, żeby się nie przeziębiały i, i tak. Potem kolejną rzeczą to, to była porządna, ciepła, puchowa kurtka dla Rafała, a ja dla siebie, przyznam szczerze, że dla siebie to mi jest zawsze szkoda kasy, zwłaszcza takiej kasy, na przykład na śniegowce. No, ale... <sighs> Dobra, pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie wracam dalej do nauki. Straszne to jest. Jestem, jestem z update'em włosowym i powiem Wam, że super. Zobaczcie, włosy nie były e, prostowane, tak naprawdę nic z nimi nie robiłam. E, samo wyschły, samo naturalnie, bo ja nie suszę włosów e, i jestem bardzo, bardzo zadowolona, przyznam szczerze, że nawet się prezentują. Nie są może takie jak prosto od e, prostownicy, prosto po prostowaniu, ale no ja się takiego efektu nie spodziewałam, zwłaszcza na moich włosach. Chociaż Brazilian Sleek daje takie wrażenie, wiecie, jak ja sobie wyobrażę te brazylijskie kobiety, no to one wszystkie mają tak te włosy zalizane, ulizane, takie błyszczące, mocne, zdrowe, grube, nie? No, ale włosy wyglądają fajnie, jest ich objętościowo tak całkiem fajnie się zrobiły. No i wyglądają super, także zobaczymy jak przy dalszym stosowaniu. Dobra, wiele gadać nie mogę, bo moje dziecko ma teraz lekcję online, także uczą się tam teraz y, zapamiętywania słów poprzez opowiadanie historii dotyczących słowa. Bardzo w ogóle fajny sposób. Myślę, że przyda mi się w moich naukach. Moja nauka idzie bardzo opornie, aczkolwiek do przodu. Lepsze to niż nic. I chciałam Wam coś pokazać mega pięknego. Coś mega pięknego. Przyszła do mnie e, paczka przysłana przez e, Rafała siostrę i zobaczcie, co ona zrobiła. Własnoręcznie wydziergała taką przepiękną serwetę obrus. E, mega mi się podoba. Uwielbiam w ogóle takie robótki ręczne. Ale to, to już jest w ogóle petarda. Zobaczcie, jakie piękne bańki, bańki mówię, <laughs> bombki. No czyż nie są cudowne? Dla mnie to, to w ogóle jest nie do pomyślenia, że ona takie rzeczy robi ręcznie. No coś cudownego. Coś cudownego. No piękniejszych ozdób e, kupić się raczej nie da.
Całą torbę tego przysłała. Także mm, ozdoby mam już z głowy. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jak ona to wszystko ręcznie, zobaczcie, jak to jest pięknie, misternie wykonane. Też bym chciała umieć takie rzeczy, ale no niestety ja się do tego nie nadaję. Dobrze, że chociaż ona to potrafi, nie? No i dostałam jeszcze w prezencie bardzo fajną książkę. Wybranki Fortuny. Seks i kłamstwa w świecie mody. E, jakaś saga. Ja uwielbiam sagi rodzinne. E, podobno czyta się jednym tchem i rewelacja. Nie mogę się doczekać. E, chociaż, hmm, że tak powiem, najpierw czekają mnie, czeka mnie literatura medyczna. Także hmm, kiedy ja poczytam te swoje książki? Mam normalnie całą kolejkę. Już czekają w kolejce i tak naprawdę nie ma kiedy. Dobra, kochani, ja powiem tak. Miło mi było. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia wkrótce, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na pewno się pojawię, chociaż na chwilkę wpadnę do Was. Słucham? Idę. No właśnie. Jestem potrzebna na lekcjach online. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Będzie mi miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę. Już szybko idę. <laughs> No i co? I życzę Wam udanego wieczorku. I do zobaczenia. Idę.
Się popsuje.
Idę mega szybko. Co się psuje?
To happy.
Podnieś go!
To happy.
O, masakra. Weź, trzymaj. O matko. Nie stawiaj go na stole. No to ładne buty. Mhm. Kot wskoczył na stół i wylał e, wodę z wazonu, z moich urodzinowych przepięknych kwiatków i wylało się pod laptopa. Także idę, idę ratować laptopa, zanim będzie katastrofa. Pa, pa!